Czytając najnowsze rozstrzygnięcie Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej w polskiej sprawie, a zatem drugie orzeczenie Trybunału Sprawiedliwości w polskiej sprawie tak zwanej frankowej, moim zdaniem to orzeczenie nie tylko doprecyzowuje i uszczegóławia szereg wątków, które nie były albo podniesione, albo rozwinięte w sprawie poprzedniej, czyli w sprawie Dziubak. Między innymi eksponuje wątki, które już wcześniej były wysławiane przez Trybunał Sprawiedliwości Unii Europejskiej w poprzednich orzeczeniach, na przykład konieczność tak zwanego obiektywnego podejścia, czyli konieczność uwzględniania interesu nie tylko i wyłącznie konsumenta, jego subiektywnej woli, ale wyważenia obu tych interesów, a także uwzględnienia sytuacji przedsiębiorcy, który świadczy długoterminową usługę na podstawie długoterminowego, wieloletniego na dwadzieścia, dwadzieścia pięć, trzydzieści lat kontraktu. I moim zdaniem ta nowa perspektywa, czy jakby uświadomienie konsumentom, że to nie jest tak, że mogą liczyć na darmowy kredyt albo nawet na darmową nieruchomość, może być paradoksalnie mieć pozytywny skutek w postaci zmobilizowania obu stron tych kontraktów do zawierania ugód.
To orzeczenie przede wszystkim jest zwycięstwem racjonalności w stosowaniu unijnego prawa konsumenckiego. I o ile orzeczenie Dziubak było trochę niesprawiedliwie poczytywane za wielki sukces kredytobiorców, to wydaje się, że to orzeczenie doprowadza, mówiąc językiem piłkarskim, do wyniku jeden do jednego. Ono wiele kwestii wyjaśnia, ale przede wszystkim umożliwia utrzymanie tych umów w mocy, co mam wrażenie jest racjonalnym podejściem z punktu widzenia Trybunału.
Orzeczenie Trybunału Sprawiedliwości daje drogę polskim sądom do tego, aby zastosować kurs średni Narodowego Banku Polskiego. Mogą to uczynić w trojaki sposób. Po pierwsze, mogą odwołać się do ustawy antyspreadowej. Po drugie, mogą odwołać się do artykułu trzysta pięćdziesiąt osiem paragraf dwa Kodeksu Cywilnego. Po trzecie, mogą zastosować tak zwaną doktrynę niebieskiego ołówka czy błękitnego ołówka, który tak naprawdę doprowadzi również w, w sytuacjach do kursu średniego Narodowego Banku Polskiego.
Taki wyrok, który powinien być odczytywany zwłaszcza przez te środowiska radykalnych konsumentów, wierzących w to, że roszczenia banku się przedawniły, wierzących w to, że mówiąc zupełnie wprost, darmowe mieszkanie czy darmowy kredyt jest możliwe, jest w zasięgu ręki, to orzeczenie jest ewidentnym sygnałem, że to nie jest prawda, nie należy wierzyć w tego typu bajki i tego typu opowieści, więc może warto usiąść do stołu i po prostu się porozumieć.